Na początku lat dwudziestych Julius Breitkopf, dotychczasowy właściciel Metropolu, zwrócił uwagę na drugą stronę dzisiejszej ulicy Opawskiej, gdzie mieścił się kompleks browarniano-restauracyjno-teatralny Centralhalle z salą na dwieście miejsc. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku Breitkopf zamknął kino w hotelu Wiedeń i przeprowadził je do Centralhalle, gdzie także zamieszkał. Ponieważ spektakle teatralne wówczas zaczęły przenosić się do nowego Teatru Miejskiego przy ulicy Opawskiej, stary teatr przy Centralhalle stał się siódmą raciborską salą kinową o nazwie Centraltheater, choć aż do końca lat trzydziestych miał w ofercie również krótkie formy teatralne i wodewilowe.
Centraltheater było kinem, które powstało na bazie Centralhalle, największej sali, jaka była w Raciborzu. Pierwotnie wejście było z naroża ulicy Opawskiej, dziś ulicy Drzymały, chociaż adres pocztowy była ulica Drzymały trzydzieści sześć. Tam wtedy wchodziło się na podwórze i do dużej, do dużej sali. Później, kiedy zrezygnowano z działalności restauracyjnej w latach tysiąc dziewięćset dwudziestych i Centraltheater stał się tylko kinem, nie zmieniając jednak nazwy, pozostała nazwa, pozostała nazwa Centraltheater, urządzono wtedy wejście z ulicy Opawskiej, chociaż adres pocztowy dla Centraltheater do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku była ulica Drzymały.
W połowie dekady lat dwudziestych Julius Breitkopf dwukrotnie powiększył widownię do czterystu miejsc. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku kino w Centralhalle przeszło we władanie Richarda Brola i Franza Bielowskiego. Wraz z rozbudową do ośmiuset miejsc rozpoczęto projekcję filmów dźwiękowych z wykorzystaniem najnowocześniejszej aparatury Klangfilm. W latach czterdziestych Centraltheater był już własnością braci Franza i Wilhelma Bielowskich.
W tym Centraltheater w części na wprost ekranu były loże. Było kilka lóż na dwóch kondygnacjach, natomiast po bokach były galerie. W Centraltheater dwupiętrowe. Tak się złożyło, że moja kuzynka y, mieszkała naprzeciwko Centralhalle w budynku na rożnym ulicy Drzymały i ulicy Nowej, tam gdzie na parterze była słynna Café Residence. Ja dość często do, do mojej kuzynki, ona była wiele starsza ode mnie, do kuzynki zachodziłem, a pod nią mieszkał pan Żydki. Ten pan Żydki miał w kinie Centraltheater miał swoją lożę. I on do mnie mówi, wiesz, jak będziesz chciał pójść do kina, to się powołaj na pana Żydkiego, do tej loży możesz wejść. Aha, i ta loża jest opłacona i nie musisz wykupywać żadnego biletu. Dla mnie, dla ucznia oczywiście było to istotne, że nie musiałem groszy wydawać na kupno biletu. A bywały także filmy, które teoretycznie były, dla mnie powinny były być niedozwolone, bo na przykład od czternastu, czy od szesnastu, czy nawet od osiemnastu lat.
Ale kiedy do pań bile, i panów bileterek i bileterów mówiłem, że ja do lóż będę, ale ty nie masz szesnastu lat, to proszę się zapytać pana Żytkiego. I na ogół to się nie spotykało z protestem. Na ogół byłem sam w tej, tej, tej loży pana Żytkiego, oglądałem, oglądałem te filmy i pamiętam, że był taki film Das Bad auf der Tenne, czyli kąpiel na, na, w stodole, na, na klepisku. Był to jakiś film lekko erotyczny, oczywiście nie do porównania z tym, co dzisiaj nam pokazują na filmach i w telewizji, ale pamiętam jak dzisiaj olbrzymi plakat pokazujący zupełnie nieubraną, piękną dziewczynę. Ona stała w tej, na, w tej stodole, na wysokości biustu była jakaś belka, a w tym najważniejszym miejscu była znowu jakaś, jakaś obrącz koła, czyli te najważniejsze miejsca były zasłonięte. Rewelacyjne na owe czasy były to, że pokazywano w ogóle takie rzeczy na, na, na plakacie. Nie kojarzę, żeby, żeby w czasie, żeby w samym filmie pokazywano coś więcej jak to. Chyba było to nawet skromniejsze. To była chyba jakaś głównie jednak reklama, bo poza tym nie był to za bardzo film, no oczywiście o wielkiej miłości, ale bez tam, bez tam żadnych, żadnych tak zwanych momentów. O.